Z Ewangelii według świętego Jana. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Bardzo lubię patrzeć na obraz Jezusa Miłosiernego i tak sobie czasami lubię wyobrażać, że ten obraz to jest takie okno do nieba, okno do domu Ojca. Wiemy, że kiedy chodzi się ulicą, to nie wypada zajrzeć komuś przez okno do domu. To jest nieeleganckie. Ale kiedy jestem naprzeciwko obrazu miłosiernego Jezusa, to chyba nic nie, nie stoi na przeszkodzie, by zajrzeć, rzucić okiem do wnętrza domu Ojca w niebie. Tam jest Jezus, ten, który sprawia, że to jest szczęśliwy dom, piękny dom. I kiedy tak zaglądam do nieba przez obraz Jezusa Miłosiernego, to jakby już trochę współuczestniczę w tej radości, która się tam dokonuje. W domu Ojca jest mieszkań wiele i jedno jest przygotowane dla każdego z nas. Ale my już dzisiaj możemy przez spotkanie z Jezusem trochę w tym domu być. Sercem, nadziejami, pragnieniami, przekraczając próg przyszłości. Do zobaczenia jutro.